Siemaneczko, widzowie, z tej strony The Purge i dzisiaj gramy w prawdziwe życie. Kolejny odcinek z rzędu, ja nie mogę, ale mamy
Kombo.
Też, ale że nam się chce.
No,
Po 30 minut odcinka. Odcinki.
Dobre nastawienie mamy. Dobra.
Dobra, jak nie wiecie, co się stało, wpadajcie w poprzedni odcinek. No, odcinki w sumie też.
Możesz przypomnieć najważniejszą rzecz. Czyli że
No, zostawcie łapkę w górę.
A,
<laughs> Nie no, nie, żartuję. Już wyjeżdżamy, widzowie. Trzeba zmienić ten kolor na czerwony oczywiście. I oczywiście jeszcze zatankować. Bo jeszcze za free nam dotankuję. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że tam ktoś będzie dzisiaj, bo dzisiaj, o, wtorek, no to powinno być otwarte. Nie? Nie mózgu? Mózg chyba, no mózg śpi. 12. Dzień dobry. Auto.
A. Dobrze.
Dzień dobry, przemalować chciałem na czerwono.
Mhm. Dobrze. Ja już biorę.
Kluczyki tam zostawiam.
Dobrze.
Ile to będzie tak kosztowało?
Nie wiem. A jaki pan chce czerwony?
No czerwony, no taki, Tak, zwykły.
Zwykły kolor czy jakiś Matowy?
No taki jakby jaki ja mam ubranka takie.
Mhm. Tak. Już się
Dobra.
No to za numer.
Co pan mówi?
Czekaj, odbiorę. Halo.
Ja zostawię ten samochód, proszę robić.
Dobrze.
Głośniej proszę mówić.
Dobrze.
Do widzenia.
Kurde.
Dobra, widzowie, jesteśmy bez auta. Mózgu, jesteś głodny?
Tak.
No to wchodzimy do sklepu. Dzień dobry.
I to jest pożarcie.
Wiem, idę.
Tu jest telewizor.
Pizzę poproszę.
Dobrze.
No jeszcze. Ile?
No,
Ile?
no ile pan chce?
Jedną pizzę.
Aha.
Mały kawałek.
16. A jeden kawałek?
Dobra, całą pizzę.
Okej, tu 16.
Proszę. Do widzenia. Masz, mózgu. Od czasu do czasu, widzowie, mózg mi będzie mówił, jestem spragniony, jestem głodny, żeby nie było, że cały dzień. No, ja.
<laughs> Siema.
Ale wieczności. Jezu, spokoju już jedzenie nie dają. Idź proszę. To pa!
Pa.
Widzisz? Tak się go omija.
Mhm.
Bo ty nie myślisz.
Ja mózgu.
To...
Zadzwonię do. Dobra, już jadł tam pizzę, ja dzwonię.
Dobra. Dobra.
Ja robię swoje. Dzwonimy, widzowie, do szefa budowy.
Halo!
O, ja mogę przyjść? Pomóc.
No,
Bo już mam zaliczone te 500, co nie?
nie możesz, no już masz sprzedane.
O, dobra, to git. Dobra, to i przyjdę.
Mhm.
No.
No.
Pip. Dzwoniłem po taksi.
Dzwonię taksi, jadę po ciebie. Huu.
Czekajcie, widzowie.
Taksi!
Taksi!
Ja.
Na budowę. Da pan? Gdzie?
Mhm.
To jedziemy.
Już.
Proszę tak nie robić, bo mi się kolega przypomina. Ze starych czasów.
Jak?
Tak proszę nie robić, okej?
Mhm.
Proszę jechać szybko.
Dobrze. Dobra.
100 na godzinę może być.
200 na liczniku. Jezu, ty. Nie wiem.
Dobra, ale pan przydupił.
Nie. To było twoje widy.
Jedź. No to moje zwidy. Też na kanio.
A, dobra.
Jestem, widzowie. A, poczekajcie chwilę. Jestem, panowie, elo. Już się przebieram.
Elo, elo. Mhm.
Dobra.
Dobra, tą deskę trochę skróć. Dobra! Kurde, ciężko idzie! Chłopaki! Jest! Dobra, przyciąłem.
To git.
Dobra, teraz tu. Dobra. Ją steguj. Wypoleruj, żeby nie było drzazg. Dobra. Bo to idzie na fundamencie ściany. Dobra, poleruję.
Pomogę. Na górze jesteście?
W warsztacie!
Czyli?
No, tak jakby na górze.
A, no to idę. Yo. Pomóc?
Wyobraźcie sobie tutaj kogoś, bo niestety jesteśmy w innym studiu z lepszym internetem, ale
Wyobraźcie sobie. Pomóc? Pomóc?
nie, my sobie radzimy.
A co mam robić? Mogę coś porobić?
Znowu.
No dobra.
Możesz cegiełki na dachu pobudować.
O, a, dobra, wejdę.
Chyba że jest nieskończony jeszcze nawet.
Idę zobaczyć. Powinien być, bo jest.
No to zacznij kończyć.
Idę na górę, znaczy idę na dach. Tam jest drabina! A ja próbuję. To jest drabina, widzowie, a ja próbuję. Ha, o, dobra, już.
O, no, to sobie
Mam ten beton, czy to znaczy...
cegiełki po prostu musisz pokładać i cement.
No. Cement, dobra. Bierzemy.
Wow.
O, muzyka, właśnie.
Prawo autorskie.
Jest biały.
Wiesz, no. To można wszystko tak. Tutaj trochę <laughs> świetni.
Zmniejsz, nie powinien to dobrze słyszeć, no ale coś tam raczej też.
To podłogę trochę.
No.
Co to?
Nie. Dobra.
Dobra. Przykręcam i robię wkręty najpierw.
Something's burning on my heart tonight, and it's all because of you.
Skończyłem. Teraz trochę cegiełki.
Something's changing in the air tonight. Yeah, it's all because of you. Something's burning on my heart tonight, and it's all because of you.
Dobra.
A sense of motion in the atmosphere, and it's all because of
To cisza!
<laughs> No ale klaski. Co? A,
Znaczy, wiecie co? Bo nie mamy tego sprzętu, żeby to zrobić.
Something's burning up my heart tonight.
nie ma.
And it's all because of you. A sense of motion in the atmosphere.
Radio się rozładowało.
No nie, a mamy nowe.
Dobrze wiedzieć.
O, skończyły.
Dobrze wiedzieć jakie. Cholera.
Nie! Atak komarów! Lato się zaczęło!
A!
A!
Spadam stąd!
Dobra, chłopaki, chyba nie będziemy pracować w nocy.
Już nie.
Lecą! Komar to jest zwierzę.
Dobra, ja mam schronienie. I nikogo do siebie nie biorę.
Aha.
Zamykam drzwi. Dobra. Idziemy srać, widzowie, nie podglądać.
Dobra, już wchodzę.
Ja nie zapauzowałem.
<laughs> Życie. Na kredycie. Au! Full! Ser! Ser! Jestem głodny.
Mózgu.
Mięśnie mnie bolą.
Mózgu!
No co? No mówię to, co czuję.
Sra.
Pić mi się chce.
Dobra. Ale gówno zrobiłem.
<laughs> Myślałem, że pijesz. Dobra, chłopaki, koniec na dziś. Za dużo tych komarów.
Au! Gnoju!
Uje! Nie. Za frajer.
Kur pip!
Dobra, spadamy.
Dobra, psikamy!
Nic to chłopaki nie ma.
Ale ten spray, żeby komarów nie było. Na siebie popsikajmy.
No i tak będą.
Żeby nie gryzły.
I tak będą. To budowa. Spocisz się i zapach tego zostanie. Pójdzie się walić.
Kolejne 250 zarobione, widzowie.
Dobra, chłopaki, spadamy.
Dobra.
No!
Czekajcie, widzowie, napiszę, żebyście widzieli, jak to jest.
O, głodny jestem.
Wyjdzie ktoś?
Głodny jestem. Głodny, ła.
Mam pizzę jeszcze, chyba że ktoś zjadł mi.
Ale w real life.
A, to nie mam nic.
Joining server.
O nie, nie wyjadli. Aha, mam. Mam pizzę.
Pić.
Jeść.
Mózg chce pić.
O, macie coś do picia, panowie?
Nie. Mało mam.
Masz tutaj wodę.
Bez słowa. To może.
Wali mnie.
Jak to?
Podłączyły.
No ty kurczę.
Pieczone.
No, no.
Jest budowa? Bo ja nie mogę wyjść stąd. Ale widzowie, za chwilę do was wracam.
I dziś ratując Lloyda
Co ty gadasz?
uratowałem cały świat.
Mózgu.
Au, kurczę, ała, nie.
Cicho.
Idź się stąd.
Hej. No właśnie przyszliśmy się napić.
Pamiętaj, że to mój pomysł tu przyjść.
Yo.
Więc nie słuchaj.
Hej.
Hej.
Picie.
Co?
Co chcesz, mózgu?
Nie wiem. Weź mnie jakoś fajnie zrealizuj. Napicie, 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 dawaj, dawaj. Ocenię ci pomysł. Najchętniej napiłbym się mleka. Dobra, nieważne. No to co chcesz?
<laughs> Kole.
Dobra, powiedz wodę.
A, no to wodę.
Okej. Wodę?
Mhm.
A. Zielone ręce. Dawaj, musi być raz.
Mhm. Mhm. No, dzięki. A wiesz, że mam nowy dom?
Nie. A z kim?
Kiedy kończysz pracę? Sam.
Aha.
Kiedy kończysz pracę?
O 12.
To poczekam na ciebie.
Okej.
I pojedziesz ze mną.
Okej.
No.
Nie.
Co, nudno?
Nie, że nudno. Szef się na mnie wściekł.
No co?
Na to, że mój kolega spalił kuchenkę.
To czemu na ciebie?
No i ja musiałem ją myć.
Musiałem?
Bo to musiałam, powiedziałem.
<laughs> Powiedziałem.
No, powiedział. I wtedy zwalił na mnie. I wtedy ja musiałam myć kuchenkę. Tak właśnie było. I tak właśnie powiedziałam.
Dobra. Zapomniałaś dodać M, a nie M.
Ale już jest git chyba.
Mhm.
Eee!
Nie, nie jest git.
Jest git.
To git.
Teraz.
Nie wodą.
Maciej! Cicho! No i co tam jeszcze?
Co tam?
Coś jeszcze podać?
Jesteś głodny, mózgu?